E, witam, cześć. To chyba będzie mój pierwszy filmik Q and A. Wybrałem parę filmików z paroma pytaniami pod nimi i tutaj się okaże, że panu Feliksowi odpowiem w zasadzie na większość pytań od razu. Pan Felix tutaj pyta, jak sobie radzę z ogarnięciem takiej ilości sprzedawanych rzeczy. No, radzę sobie z takiej przyczyny, że y, mam systemy pewnego rodzaju. Kiedyś układałem y, na przykład wszystkie koszule w jednym miejscu, wszystkie spodnie w jednym miejscu, wszystkie bluzki w jednym miejscu e, i tak to działało, ale w momencie, kiedy zacząłem mieć y, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej towaru, bo to nie jest tak, że kupujesz sto sztuk towaru i on ci się sprzedaje, kupujesz następne sto sztuk. Jeżeli robisz reselling, to masz towarów y, kategorii z trzydzieści, e, chyba że specjalizujesz w jednej kategorii i masz też aukcji kilkaset, kilka tysięcy, więc trzeba sobie wprowadzić system. Ja bardzo niedawno, bo dopiero w zeszłym roku, czy w tym roku nawet na początku, wprowadziłem taki system, że opisuję sobie kartony. Na przykład mam karton S jeden, S dwa, S trzy i na końcu aukcji, którejś tam, na przykład yy, mam wpisane, gdzie dany przedmiot się znajduje. I to działa całkiem rozsądnie, muszę powiedzieć, bo znajdujemy te rzeczy. Oczywiście zdarzają się jeszcze problemy. Na przykład takie rzeczy nie muszę wpisać, ale nie, zerknijmy, zerknijmy. Na przykład to jest, to nie, to będzie gdzieś indziej. Coś takiego mamy. Jakąś tam bluzkę. I tu jest na końcu aukcji piszę o D dwa. I wchodzę do, do, do mojego magazynu i szukam kartonu D dwa i w tym kartonie już łatwiej jest znaleźć, w, w przed, prze, przeszukując trzydzieści czterdzieści rzeczy, niż przejrzeć kilkaset. Więc taki system kartonowo-numerowy daje radę. I zaobserwowałem to u kogoś tam z takich amerykańskich resellerów. W zasadzie wszyscy tak, takie systemy mają. E, interesują mnie też, czy prowadzę notatki, co za ile kupiłem. No w zasadzie takich notatek nie prowadzę, bo prawie wszystko, co kupuję, to prawie wszystko jest wystawiane. Albo idzie na sklep, albo jest wystawiane na jednym, drugim, trzecim, czwartym portalu. Więc takich notatek nie trzeba robić, ale ja pamiętam. Zadziwiająco pamiętam w zasadzie mniej więcej, co kupiłem. A dlaczego tak jest? Mam pewne widełki cenowe. Buty w zasadzie kupuję do pięciu, sześciu, siedmiu funtów. Jak są jakieś super firmy w idealnym stanie, no to mogę wydać dychę do piętnastu, ale to wiadomo, że wi-, wiem, pamiętam takie jednostkowe rzeczy, więc pamiętam. Eee, więc notatek nie robię, aczkolwiek jeżeli, y, y, chcesz się w to bawić, no to proponuję to usystematyzować na zasadzie y, jakiegoś y, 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 jakiejś bazy danych, takiej jak na przykład No, są takie tabelki się robi, co, jak, dlaczego, ale to jest masa czasu i zakładam, że to nie jest najlepszym rozwiązaniem dla tego typu y, biznesu, bo się zarobisz. Jak znajdujesz w tej ilości rzeczy, które posiadasz? Ta ilość rzeczy, którą posiadam, to jest zbieractwo kilkuletnie. I na bieżąco dokupuję cały czas, kupuję na dużych aukcjach, kupuję loty, kupuję mm, codziennie, jak wysyłam paczki, to przechodzę się po charity, karbuty. Yy, I czekaj, tu mam ostatnie pytanie od pana Flixa. Aha, jak sobie radzę z negatywnymi od kupujących? No zdarzają się i na przykład dzisiaj miałem taką sytuację, że pani odesłała spodnie, odesłała inne spodnie w innym rozmiarze i zgłosiła do eBaya, powiedziałem, że nie dostanie zwrotu, jak ich nie odeślę, a ona zgłosiła do eBaya i dostała od eBaya automatycznie zwrot pieniędzy. Ja zgłosiłem oczywiście sytuację, to będzie negatyw, który będę musiał też usunąć. Tak, negatywy można się szybko nauczyć, jak sobie z nimi radzić w prosty, bardzo bardzo prosty sposób. Otwórz konto na YouTubie, nagraj idiotyczny filmik, e, albo nagraj fajny filmik i twoim zdaniem i zobaczysz, jakie się posypią e, rzeczy. Ja mia, mam filmików na YouTubie trochę. E, tutaj zaraz sobie wejdę w moje konto. Jest tych filmików do przejrzenia trochę. I mam tam filmik o zegarkach. Jeden z początkowych chyba filmików. E, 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 e. Gdzieś mam tutaj taką kolekcję właśnie zegarków. I właśnie to jest, to jest film pod tytułem Moja kolekcja zegarków. I tam mi ludzie wysypali taką ilość, o tak, moja kolekcja zegarków. I tam pod tym filmem mam taki, na przykład, o, dam za tę całą inwestycję dwa worki końskiego włosia. Za większość tych zegarków nie dałbym złamanego grosza. Haha, ktoś mnie tu wyśmiał. Inwestor rekin dostałem też. No i wtedy rzeczywiście ja to odebrałem dość osobiście, aczkolwiek zegarki, które tutaj mam, są wszystkie oryginalne. Być może nie są, nie jest to jakaś górnolotna kolekcja, ale są oryginalne, sprawdzone przez zegarmistrza i w ogóle. Ale no wtedy odebrałem to osobiście, wkurzyłem się trochę i tak samo było z negatywami od ludzi. No trzeba przeboleć, odsapnąć, pomyśleć logicznie i odpisać do takich ludzi w normalnym tonie. Dobra, kolejne pytania. O paletach znowu będę troszeczkę powiem. Tak jak mówiłem wcześniej, palety to jest fajna inwestycja, jak masz wolne pieniądze, jak się nie boisz ich stracić, bo ryzyk fizyk jest. Z reguły z tych palet wychodzi się na zero, ale można nie wyjść na zero i wtedy jest klapa. Więc palety tak, ale trzeba sprawdzić firmę. Ja, tak jak mówię, nie powiem wam, jakie firmy używam, ale można, można, można znaleźć z tych firm masę. Eee, I tak, palety mi się opłaciły. I tak, czy, czy te sprzedaże, które pokazujesz, to wszystko tylko część. To jest tylko część, pokazuję mojej sprzedaży, bo to byłoby nudne, jakbym wam pokazywał czterdzieści sprzedaży kominiarek, trzydzieści sprzedaż łyżeczek drewnianych i jakiś tam jeszcze takich śmieci. Ja tylko wybieram takie, żeby, żeby wam coś pokazać. Skąd biorę życzenie? To już powiedziałem wcześniej, skąd, skąd biorę takie życzenie. Aha, ktoś mi zadał jakieś pytanie, dlaczego ja się zajmuję takimi śmieciami? Przecież dlaczego nie, jakimś, nie zajmę się jakimś rozsądnym interesem pod tytułem kupię dziesięć tysięcy podpasek w Chinach i sprzedam je z zyskiem. No można, tylko gdzie tu jest frajda? Zbieranie tych śmieci, kupowanie po charity, po karbutach, tak, tak zwany treasure hunting przy przeróżnych miejscach jest dla mnie mega frajdą. Dlatego to robię. Mm. Tak, kupuję masę gratów. Aha, tutaj kolega napisał, nie odpisałem mu, nie zauważyłem tego, tej wiadomości. Jakiego kuriera wybrać na paczkę powyżej siedemdziesięciu kilogramów? To jest ciężko mi powiedzieć, takich paczek nie wysyłam. Trzeba poszukać. Parcel to go może nawet takiego nie obsługiwać. To będą firmy specjalistyczne do dużych gabarytów. Trzeba wpisać large parcel delivery albo over fifty kilo parcel delivery i wtedy w Google i wtedy wam wyskoczą. Jak ogarniam wysyłki? No wysyłki już mówiłem wcześniej, jak oglądacie moje filmy, są, jest tam film o wysyłkach. Przede wszystkim Hermes, chociaż nie polecam. Przy czym jak macie tanie towary, tak jak ja, no to Hermes jest jedynym rozwiązaniem i co załóżmy co czterdziesta, co pięćdziesiąta, pięćdziesiąta wysyłka wam zginie i to musicie przełknąć. Ja już niejednokrotnie siedziałem się, wykłócałem tam z tymi Hermesami, z Parcel to go nawet nie ma co gadać, bo tam z nich nie pogadasz, tam wszystko automat robi. Z Hermesem można było się kiedyś jeszcze wykłócać, traciłem po dwie godziny, żeby się o dwadzieścia funtów wykłócić. Teraz niestety, delikatnie mówiąc, mam to gdzieś, bo po prostu nie ma sensu. I poczta tak samo, z tymi ludźmi się nie da co kłócić. Jak kobieta, któregoś razu powiedziałem jej, że zgubiliście moją przesyłkę za dwadzieścia, tam chyba pięć funtów i chcę sto procent zwrotu, to kobieta powiedziała, chyba pan nie myśli, że panu zwrócimy pana zysk. I wtedy mi się ciśnęło na usta, kobieto, zgubiliście moją przesyłkę. Jesteście mi winni nie tylko za przesyłkę, ale jeszcze karę. No ale z nimi się nie ma co gadać, z nimi ma co się... Jak chcecie, bardzo macie czas, pieniądze, środki i głodnego y, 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 wyniku młodego prawnika, który się tym zajmie, to proszę bardzo. Dobra, myślę, że nie będę jakoś specjalnie rozwijał tego tematu. Zobaczę jeszcze jakiś inny filmik, które jakieś pytania są, które ja bym odpowiedział. Losowo. Ciach, tu wpadamy. Filmik. Tak. O.
Tak. Jak sprzedaję coś lekkiego, na przykład płytę za trzy funty, czy muszę napisać plus koszt wysyłki, czy jest opcja jakieś tanio tań to wysłać? Są opcje tanio wysłać, przy czym jeżeli nie wysyłasz więc dwudziestu do trzydziestu paczek dziennie, to nie ma sensu o, takich opcji uruchamiać. Jeżeli jesteś sprzedawcą pod tytułem pięć do stu przedmiotów, nie warto się pchać nawet w jakieś, w jakieś umowy z pocztą czy z innymi tymi prowajderami. Najlepiej normalnie iść na pocztę wysyłać. Ja co robię teraz ostatnio jeszcze, to kupuję znaczki na eBayu, w sensie nowe oczywiście, od legalnych sprzedawców, przy czym oni kupują jakieś masakryczne ilości, po nie wiem, milion sztuk i oni je dostają w cenie po pięćdziesiąt sześćdziesiąt pensów za sztukę i odsprzedają po cenie sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pensów za sztukę. I to jest oszczędność. Można kupić na przykład dwieście znaczków, ja tak regularnie kupuję po dwieście znaczków pierwszej, drugiej klasy, duże, duże, duże large letters, ale można jeszcze kupić na stronie Royal Mail gotowe, za, zaznaczkowane już koperty i też wychodzą taniej, jakby nie były dostępne na internecie znaczki same. Przy czym takie koperty można wkładać do drukarki, na nich już drukować, czyli się oszczędza troszeczkę czasu. Dobra, nie będę więcej gadał. Pytania, jakie jeszcze byście chcieli rzeczy usłyszeć na temat handlu w internecie, to proszę kierować pod filmikiem. Odpowiem, a może nagram jeszcze jeden filmik. Dzięki.